Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku naszego cyklu o naszych skarbach z Zapiecka. Dzisiaj chciałem zaprezentować maszynę do pisania. No, epokowym wydarzeniem w dziejach ludzkości był wynalazek ruchomej czcionki przez Jana Gutenberga, złotnika z Moguncji w 1450 roku. Także to zrewolucjonizowało pracę drukarzy. Ruchoma czcionka, można było wielokrotnie jej używać, drukować książki. I także wynalezienie maszyny do pisania też było epokowym właśnie krokiem milowym w rozwoju właśnie druku. Także maszyna do pisania. No ja kiedy zaczynałem swoją pierwszą pracę w muzeum po studiach, no nie było komputerów, nie byłem przyzwyczajony do pisania na maszynie, musiałem się nauczyć. Tutaj są właśnie takie specjalne przyciski z literkami, tutaj jest spacja, tutaj są takie specjalne tasiemki z takim tuszem, dzięki któremu odbijało się tutaj na tej kartce te właśnie litery i można było właśnie pisać. Wkładało się tutaj normalnie kartkę, wciągało i można było właśnie pisać właśnie na tej maszynie do pisania teksty. Dziękuję za uwagę.